A więc witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Puszek, a to jest kolejny odcinek z Euro Truck Simulator 2. Teraz wybierzemy kolejną trasę, na którą pojedziemy i będziemy czekać, aż nam tylko bank da kredyt, wtedy kupimy własną ciężarówkę i zaczniemy i rozkręcamy swoją firmę. O, highway. Z Wrocławia znowu trzeci raz, nie, to jest już lekka przesada. Praga Linz. Dobra. Jedziemy do Linz. Nowa wiadomość? What the hell? No fajnie, bank teraz napisał. Dobra, to skończymy to zlecenie i dopiero w następnym odcinku kupimy może jakąś ciężarówkę. Teraz tylko się zastanawiam, co to ma być. Scaniem jeździłem. Volvem jeździłem od początku. Wychodzi na to, że Iveco by trzeba było kupić. Chociaż najpierw będzie iveco Stralis z silnikiem, który ledwo daje radę ciągnąć jakąkolwiek naczepę. Ale zobaczymy, co to będzie. Zdążymy na zielony? O kurna. W tej Scanii nie ma retardera. Oj, będzie ciężko. Kurna, światła. Światło trzeba włączyć, bo światło ja zapominam. W takich jazdach jak teraz, takich na szybkie zlecenie. Jak jeżdżę już tak na poważnie, że dla siebie pieniądze tylko zarabiam na rozkręcenie firmy, to o tym nie zapominam, bo ja tam cały czas na światłach jeżdżę i wiecie, nie ma tego problemu. Brno, prosto. A w ogóle, no co mam się kierować tak? Aha, dobra, na Brno i później pipidówkami. Landówką pojedziemy, tak to powiem. Fajnie lubię landówki, landówki mi się podobają. Tych autostrad to już mam dość. Za chwilę tylko gdziekolwiek się ruszę, autostrada, autostrada, autostrada. Jedziesz tą autostradę ze stałą prędkością, nic się nie dzieje. Widoków żadnych nie ma. Tu jest już zjazd, będziemy skręcać na prawy pas.
Dobra, odpuścimy, żeby można było sobie na luzie, sobie lekko przyhamujemy, bo tu jest dość stroma górka i nas sobie za bardzo przyspieszymy i od razu skrzyżowanie. Oj, chyba się komuś wpieprzyłem. Wybacz. No cóż, ale takie rzeczy się zdarzają. Nie zauważyłem go, bo akurat się znajdę w mojej martwej strefie. Albo, no, w martwej strefie. I też za szybko wjechałem na to skrzyżowanie. No ale co poradzić. Trudno się mówi i tyle. Dobrze, że się z nim nie zderzyłem. Na trzeciej trasie wypadek to już za wcześnie jeszcze. Pytaliście się mnie też, jakie mody używam. Co do modów, to modów żadnych nie używam jak na razie. Chociaż powiem wam, że zaczyna się mnie kusić i chyba za kilka odcinków wezmę i ściągnę mody do... Właśnie ściągnę mody na ładunki ponadkabaretowe. Co mnie to bardzo będzie cieszyć, bo będziemy jeździli z wielkimi ładunkami. Nie będzie już tak łatwo, tak jak teraz jest, że mam tu, jedziemy, nic nas nie obchodzi. Tam już będzie trochę więcej myślenia, jak zrobić zakręt, kiedy hamować i jak to ominąć będzie. Zobaczymy, potestuję jeszcze jakieś ciekawe znajdę i jak coś dam wam znać. No a teraz będziemy się... No, jaki idiota. Wiesz, jeszcze pod górkę hamuje, zamiast tu się rozpędzić. No ale są ludzie i taborety. Nic na nich nie poradzimy niestety. 40 km na godzinę jedziemy, fajnie. Na pewno ma tam więcej kucy pod maską, by depnął przynajmniej coś trochę. No i zaraz osobówce w dupę wiatr tak i będzie źle. Bo dostaniemy mandat, który zawsze jest taki sam. 400 euro.
Oj. Skaniulo ma problemy. Scania ma problemy podjechać pod górkę. Odpuścimy gazu. A dobra. Wygrzebała się. Bo chciałem odpuścić gazu, żeby zmniejszyła biegi, żeby na niższym biegu wyskoczyć. Bo aktualnie jeżdżę na skrzyni automatycznej, bo na manualu mi się nie wiem jak po prostu tego zrobić na klawiaturze, do tego trzeba mieć jakikolwiek kontroler. Próbowałem także jeszcze na padzie jeździć, no ale nie da rady. Najlepiej tak jak w pierwszym odcinku mówiłem, żeby pojeździć na kierownicy. Na kierownicy zawsze jest to lepiej, zawsze wszystko łatwiej jest wyczuć. Oj, lekko się zamyśliłem, mnie wyniosło. To może ja tu stanę. Poczekam, aż oni odskoczą. Jedź tym trafikiem, jedź. To oni... No... Puknij się człowieku w głowę, mrykać, żeby się auto nie... Ten stoi idiota. Naprawdę w tej grze są chyba same taborety. Ta sztuczna inteligencja nie jest tak dobra, jak powinna być. Powinni ją zmienić. Jeden, ale znaki w porządku. Drugi znak. I trzeci znak. Nie mogli wszystko dać na jeden patyk? Lepiej by to było, nie taki rządek ustawić znaków. W Polsce jest podobnie. Teraz się powinniśmy płynąć jak coś. Powinniśmy coś wyprzedzić. Ciekawe, czy nam to się uda. No, raczej się nie uda. Co oni tu robią? Autostradka jakaś. Czy co to będzie? Bo się fajnie zapowiada. Oj. Przy tej prawej stronie to jest jakiś magnes, bo mnie tam ciągnie. Teraz mi prawie, że dzwona zaliczył.
No czemu oni tak wolno jadą? Tu jest ograniczenie do 90. Nie jesteśmy w terenie zabudowanym. Rura, babciu, no. Ja nie mogę, ale to idzie wolno. Włączmy GPS. O, no. Zobaczymy, gdzie jedziemy. Mamy jeszcze z 10 km. No niech drzwi ścisną. Oj. Żadnych uszkodzeń chyba nie ma. Spoko. Tak musłem tylko tą ścianę niechcący. Bez ściany. Barierkę. Prosta droga ten hamuje, jaki idiota. Wtedy, kiedy nie trzeba, to nie przyspieszają, a jak trzeba, to zwalniają. A jak nie trzeba, to zwalniają. To mnie tak denerwuje, jak nie wiem co. Oj. Słupek bym zaliczył. Patrzcie, to się zabiera za wyprzedzanie nas. Da radę, spokojnie. Zaraz on wyhamuje, ja dostanę wścieka i w niego wjadę. I będzie po gościu. I po co ty, pilu, zwalniasz? Po co zwalniasz? Szczerze, bałbym się jak tak osobówką między dwoma tirami. Znaczy jakby druga ciężarówka siedziała ci tak centralnie na dupie, że lekko przehamujesz, ona już jest w tobie. To by było straszne.
60 km. No już coraz bliżej. Zaraz będziemy na miejscu. Od razu zobaczymy, kto to do nas napisał i co oni chcą. Ja nie mogę. Więc jakie to debile są. Ta sztuczna inteligencja to naprawdę jest sztuczna. Nic nie ma takiego prawdziwego myślenia. Jakby to się dało jakoś tam ulepszyć, żeby oni trochę przyspieszali, czy cokolwiek robili. Żeby tak nie hamowali ruchu. Ja bym był bardzo ucieszony. O, pewnie teraz słyszycie mojego psa, który drze japę na kogoś, bo akurat ktoś przyszedł. Trochę przyspieszyli, co? O, granica czesko-austriacka. Nie jesteśmy w Austrii. Welcome to the Austria. Österreich. Österreich. Ale fajne górki. Myślałem, że to jest większe. No i to tak przyspieszamy do niewielkiej prędkości 80. Zwalniamy. I się nie daje wyprzedzić, bo z naprzeciwka jadą. O, tak jak widzicie na GPS-ie, zaraz będziemy skręcać. Czy to... Tak, już jesteśmy w Linz prawie, że. Jeszcze tylko kilka skrzyżowań i jesteśmy na miejscu. I kolejne zadanie wykonane.
Złapią nas światła? Czy nie? Nie złapały. Jest. No, dwa pasy w końcu. Wyprzedzę te ćwoki, jeśli się zbiorę tylko. Bo to się wolno zbiera jak na razie. Ale powolutku, powolutku daje radę. Wiem. Ale dzięki, że poinformowałeś nas, komputer. Port, czy jakiś taki terminal kontenerowy, czy co to jest? Czemu oni tymi osobówkami nie chcą jechać? No wiem, że najlepiej to by było grać na multiplayer. Każdy by cisnął, ile fabryka dała i jeśli byłyby osoby kumate, to naprawdę by to sprawnie bardzo ta jazda szła. No bo nie byłoby żadnych równych przystoi. O, się to wpieprzymy mu za to. Dobra, i czerwone nas złapało. Pr, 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 powolutku sobie podjedziemy. Prr, prr, kary. Wio, wio, startujemy. Kierunek. O, powietrze nam się zaświeciło. Sprawdź. O, znowu. Za dużo chyba zużyłem przy hamowaniu. No więc dlatego nam jest potrzebny retarder. Bez retardera to nie jazda. Tak jest moje zdanie. Wow, ale tu pusto.
Kolejne zadanie. Kolejne zlecenie wykonane. Nie dostaniemy ruchu. Dostaliśmy nowy poziom. O proszę. To zobaczymy, co tym razem sobie ulepszymy. ADR, materiały wybuchowe, gaz, płyny łatwopalne, zapalne, toksyczne substancje, substancje żrące. To tak z środka sobie weźmiemy materiały łatwopalne. Dobra. To do nas napisał. Potrzebujemy kierowcy. Dobra. Czyli w następnym odcinku kupujemy ciężarówkę i bierzemy to zlecenie ze spedycji Euro Goodies. To byłoby na tyle. Dzięki, że oglądaliście. Cześć.